Pan dyżurny Bielsko-Biała, proszę zgłosić.
Słucham, słucham, Bielsko.
Panie dyżurny, dla tego loczka, co jedzie od Leszczyn, tej 22, co jedzie do Czechowic, będzie wjazd?
Będzie wjazd, będzie. Zaraz stawiamy.
Panie dyżurny, to ten rozkaz dotarł do mnie, doręczono go. Jeżeli nie ma przeszkód, to możemy jechać dalej.
Dobrze, panie mechaniku, to stawiam panu wolną i do widzenia.
Widzę, że semafor świeci, dziękuję, do widzenia panu.
Uwaga! Po torze przy peronie drugim przyjedzie pociąg towarowy. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.